Wracając z nart, zjadłem właśnie w pysznym, ciekawym, autentycznym i takim niepozornym miejscu. Koniecznie jak będziecie w okolicach Kamiennej Góry, to tutaj zajedźcie. W kawiarni u Leszka przywitał nas sam pan Leszek i były na ścianach w ogóle, gdzie styl jest taki z lat któryś dziesiątych, nie mam pojęcia których, ale bardzo wczesnych i są zdjęcia, gdzie widać, że w dwa tysiące roku gdzieś pan Leszek gotował chyba dla parlamentu czy kogoś tam. Dostaliśmy najpierw na przystawkę niezamawiane coś, takie czekadełko, chlebek z smalcem i kiełbachą, dobrą mega. Chłopaki strzelają petardami. Chłopak strzelił petardą i dostał pojazd od przechodzącej kobiety. Z kiełbasą dobrą i z ogórkami kiszonymi jeszcze lepszymi. Na serio, ogórasy kiszone, już wiedziałem wtedy, że to miejsce jest sztos. Mój kompan zjadł y, zawijanego schabowego z pieczarkami w środku i serem, a ja placka po węgiersku z gulaszem i do tego dostaliśmy taką michę surówek. Wszystko było wyśmienite. Kamienna Góra, kawiarnia u Leszka.